Bać się wyjścia ze strefy komfortu, bo jest nam to znane miejsce. I choć już może nie być dla nas wygodne i zaczyna przeszkadzać, to wyjście z niej w nieznane tereny rodzi niepewność, która nas hamuje. A co gdybyś zmienił perspektywę postrzegania tego, co nieznane? Co gdyby rozwój osobisty był jak wakacje? Wybierasz się przecież na nie, gdy jesteś zmęczony dotychczasową egzystencją. Gdy potrzebujesz się hmm, oderwać od tego wszystkiego, co znasz. Gdy chcesz uciec od tego, co przytłacza. Wakacje są takim wentylem bezpieczeństwa. Wyobraź sobie, jak je planujesz. Wybierasz kraj, w którym jeszcze nie byłeś i już nie możesz się doczekać tej podróży. W końcu wyruszasz w drogę. Zmierzasz do miejsca, którego nie znasz. Mimo to czujesz ekscytację i spodziewasz się najlepszego. Choć nie znasz tamtejszego języka, klimatu, krajobrazu, to nie masz obaw, że się zgubisz. Wręcz odwrotnie, jesteś pewien, że to nie przysporzy ci problemu, bo już wcześniej zwiedzałeś nieznane tereny i zawsze sobie radziłeś. Masz dobre nastawienie, bo wakacje są jak hmm, prezent, więc wiesz, że są dla ciebie dobre i dodadzą ci energii. Rozwój osobisty działa podobnie. Dokonuje zmiany w twoim życiu, a ty dostajesz wiatru w żagle.